Czy to prawda, że celibat, mm, mit, fikcja, czy jednak w środowisku kościelnym dalej jest on przestrzegany?
Tak, generalnie ja i moi koledzy mm, z tutaj z otoczenia, mm, czyli inni księża, z którymi mam do czynienia, przestrzegamy, staramy się naprawdę przestrzegać sakramentu, który przyjęliśmy i nie popełniać y, tego typu grzechów.
Mhm, staracie się, ksiądz powiedział.
Tak, tak, staramy się, wiadomo, że pokusa jest czasami naprawdę dość silna, mm, ale tutaj ćwicząc tak naprawdę głowę i, i to, w jaki sposób się rozmyśla na, na wszystkie różne tematy i jak się podchodzi do sytuacji, człowiek naprawdę jest w stanie opanować się tego typu rzeczom i, i tutaj wystarczy tak naprawdę wiara w Boga i w to, w to, co się kocha i w to, co się wyznaje.
Tak naprawdę Bóg wystarczy. I na przykład widząc młodą kobietę na ulicy, nie ma ksiądz jakiś, jakiegoś pociągu do niej?
Ja nie, ale dla niektórych Bóg nie wystarczy. Może powiem tak, no, będąc tak naprawdę na, na wycieczce do, do, do Watykanu, widziałem rzeczy, które tak naprawdę ludziom, to nie pomyśleliby ludzie, że, że takie rzeczy się dzieją wśród księży, ale nie chcę tutaj o tych rzeczach opowiadać, bo, bo to, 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 nie są, to nie są rzeczy takie, o których łatwo się mówi, naprawdę są to, są to straszne rzeczy, dlatego nie chcę o tym mówić, ale też słyszałem opowieści innych księży, którzy do nas przyjeżdżali, co się wyprawia w innych kościołach i no, jest to straszne, no wiadomo, że tutaj tak naprawdę chodzi o, o prostytucję, tak jak, tak jak są różne jakieś tam ekscesy z ministrantami.
Dlaczego? Mhm. Tak, bo to jest dość często poruszany temat w dzisiejszych czasach.
No, no są to, są to, tak, są to, są to naprawdę straszne rzeczy i dlatego nie, nie chcę tutaj poruszać tych tematów, chciałbym porozmawiać na, na jakiś inny.